Dwa dni temu wysłaliśmy pismo do marszałka województwa śląskiego z żądaniem natychmiastowego wstrzymania działalności spalarni i rozpoczęcia prawdziwej kontroli, która ma na celu później likwidację. Zarzucamy w tym piśmie to, że do atmosfery są wydalane bardzo niebezpieczne substancje, dioksyny, furany. Wynika to z prostego obliczenia, bowiem mieliśmy dostęp do monitoringu i na podstawie monitoringu rejestratorów po zastosowaniu prostego wzoru i po wysłaniu do ekspertyzy do firmy, która się znajduje, no wynik jest jednoznaczny. Do powietrza dostaje się bardzo dużo niebezpiecznych substancji, co grozi naszemu życiu i zdrowiu i na tej podstawie chcemy, żeby natychmiast marszałek województwa zamknął spalarnię.
Ja mam trójkę dzieci i po prostu widzę, jak ich zdrowie się pogorszyło, od kiedy jest emitowane więcej spalin.
A mieszka pani w pobliżu?
Mieszkam w pobliżu, tak, i zauważyłam po prostu dużą różnicę w jakości w ogóle oddychania.
Możemy już zaczynać. Nie ma zrobionej oceny oddziaływania na środowisko. Ona, ta, która obowiązuje sprzed lat, natomiast w międzyczasie zaszły istotne zmiany w funkcjonowaniu tej spalarni, co jakby nakazuje zrobienie tejże oceny. Poza tym spalarnia w linii prostej znajduje się 600 metrów od obszaru chronionego Natura 2000, które podlega też prawu unijnemu. I choćby z tego też powodu powinna być zrobiona ocena oddziaływania na środowisko.
Nie dla spalarni! Nie dla spalarni! Nie dla spalarni! Nie dla spalarni!
Jesteśmy poza tym od lat oszukiwani, mamieni, że się nic nie dzieje. Teraz trwa kontrola Urzędu Marszałkowskiego w spalarni. Dyrektor Batycki, który przygotował grunt do tak paskudnego funkcjonowania spalarni, która jest dzierżawiona przez firmę zewnętrzną, chodzi i mówi, że wynik tej kontroli jest pozytywny dla niego i dla firmy. No dziwne to jest, bo dzisiaj pytałem w Urzędzie Marszałkowskim, gdzie mi powiedzieli, że kontrola została przedłużona, nie ma jeszcze wniosków ostatecznych, nie ma żadnego pisma. Więc na jakiej podstawie dyrektor Batycki chodzi i mówi, no prawdopodobnie już zna wynik kontroli wcześniej, co bardzo niedobrze wróży. Ja tutaj dodam, że tak naprawdę Urząd Marszałkowski przeprowadza kontrolę, która ma na celu jakby ocenić decyzje wydane przez Urząd Marszałkowski. Czyli Urząd Marszałkowski kontroluje sam siebie.
Dzieje się coś takiego. Jest to zaprzeczenie wszystkiemu, co jest wysyłane jako sygnał na zewnątrz, że Bielsko-Biała jako miasto ekologiczne, jako miasto, do którego warto przyjechać, to, co się dzieje w naszym rejonie, zaprzecza temu. Bielsko będzie miastem, do którego będzie warto przyjechać dopiero w momencie, kiedy ta spalarnia zostanie zlikwidowana.
My postanowiliśmy działać bardziej już aktywnie, bo już nie możemy czekać, bo to nie chodzi o to, że my mamy jakieś takie idee, chcemy chronić jakieś drzewo, pomnik, które może być kiedykolwiek chroniony. Jesteśmy zatruwani, wiele osób ma poważne problemy, w tym problemy nowotworowe. I w związku z tym czekać nie możemy i nasze akcje będą się pewnie radykalizować, bo taka panuje atmosfera, tak mieszkańcy jakby sądzą, że dość już gadania, niektórzy mówią ostrzejsze słowa, czas zacząć działać. Nie ukrywamy, że no, będą podejmowane akcje takie dość ostre, mające na celu zablokowanie pracy spalarni.
Od 4 lat nie ma filtru.
A od 4 lat nie ma filtra. Bez filtra jadą normalnie, wie pan, i trują środowisko, ludzi i całe nasze otoczenie. Niszczą po prostu. Degradacja środowiska.
A oczyszcza spaliny czysta woda.
To tam trzeba bombę włożyć, proszę pani, to wysadzić w powietrze, bo jak wie pan, do tego nie dojdzie, to ludzie to zrobią. Jak tego władze nie pomogą temu, to my to rozpierdzielimy w pizdu.
Dymy są spryskiwane, czyli te spaliny są spryskiwane wodą i roztworem kreta, czyli wodorotlenku sodowego.
Ale w ogóle filtra nie ma.
Nic więcej tam nie ma. Przepisy określają, jakie parametry musi spełniać spalarnia wszelkich odpadów, nie tylko niebezpiecznych.
<clears throat> Nie tylko my protestujemy, ale i też wielu bielszczan. Jeżeli Państwo chcecie, możecie się przyłączyć do protestów mających na celu likwidację spalarni. Możecie przylepić na swoim punkcie usługowym, sklepie, gdziekolwiek taką nalepkę, którą możemy przekazać.
Na samochodzie, na skrzynce, na listy.
Możecie na samochodzie, na skrzynce, na gdziekolwiek, gdzie będzie pokazywana ta informacja, że bielszczanie się nie zgadzają z funkcjonowaniem szpitali. Możecie też złożyć podpis pod petycją. Te listy z petycjami są rozstawione w kilkunastu miejscach w Bielsku, ta lista się rozszerza, no będzie ich coraz więcej, więc warto pytać, jak ktoś ma dostęp do internetu, to może sobie wejść na nasz profil na Facebooku, Facebook łamany przez Bielszczanie przeciw spalarni.